No i to ja Daliggowski dzisiaj gram w Warzone'a i robię roleplay y, operatora Grom. Y, <laughs> śmiesznie będzie. Wpadłem na ten pomysł, bo chcę po prostu jakiś filmik z Warzone'a wstawić, a po prostu zwykły gameplay z Warzone jest nudny, przynajmniej moim zdaniem. Więc zrobimy coś ciekawego. Mam tutaj wybranego skina, patrzcie, J W Grom. Nawet ma po Polska, wiecie, Polska. Mam ustawione tutaj... Bum, Polska po prostu. J W Grom, jedziemy. I najważniejsze jest to, że będę używał broni operatora Grom. Ja wpisałem w Wikipedię i stamtąd wszystkie informacje brałem. Wiem, że Wikipedia to nie jest najlepsze miejsce na znalezienie informacji, ale no cóż. I tam było ta, i tam było po prostu uzbrojenie Gromu, co używa Grom. Oczywiście tam był beryl, tylko było wiele wariantów beryla, nie? To jest zwykły kałach, bez żadnych dodatków. Był beryl z magazynkiem na siedem sześć dwa, był beryl z magazynkiem pięć cztery pięć, nie takim, o takim, więc popróbujemy dzisiaj. Jeden miał tutaj coś na lufie, drugi nie, czwarty miał chwyt, tamten nie miał, ten miał taką kolbę, ten miał tamtą kolbę. Popróbujemy po prostu dzisiaj. Najczęściej to spotykałem takie coś właśnie, z takim celownikiem holograficznym. Może nie takim samym, ale bardzo podobnym, trochę mniejszym. Mógłbym też założyć tutaj inny ten celownik holograficzny. On jest tutaj? No, no tego kałacha chyba nie ma go. No to, no to nie użyję go jednak. I na drugą broń wziąłem sobie snajperkę. Tutaj wziąłem S P R-a, bo na Wikipedii jest napisane, że Grom używa Remingtona siedemset. A S P R tutaj w Warzone, S P R dwa zero osiem to jest tak naprawdę Remington siedemset. M czterdzieści, Remington siedemset, jak zwał, tak zwał. Pozwoliłem sobie tłumik założyć, na żadnych zdjęciach nie widziałem tłumika, ale pozwoliłem sobie założyć, bo miałem jeden slot y, wolny, więc wziąłem tłumik. Najdłuższa lufa, laser taktyczny, variable zoom. Chcę go wypróbować, nigdy nie używałem na S P R-ze, więc wezmę. Magazynki trzysta Norma Mag. Mógłbym wziąć Lapua albo dziesiątki, ale Norma to są najlepsze na Warzone przynajmniej, więc no. Taki loadout będziemy mieli. Będę grał sobie solo, bo nie mam kolegów, no. Mi się wydaje, że najtrudniejsze w tym całym challenge'u będzie zdobycie loadouta, bo na solo <laughs> każdy kampi. Solo na Warzone to jest największy campest w historii Call of Duty. Naprawdę. Każdy po prostu, nie wiem, siedzi na najwyższych dachach na, na, przez całą grę albo na najciemniejszym rogu mapy i po prostu czeka z pompą, aż ktoś im wejdzie pod celownik. Tak po prostu ludzie grają w solo Warzone'a. W ogóle to jest nawet fajny pomysł, żeby robić takie challenge, na przykład realistyczny, realistyczny żołnierz S A S na przykład, albo coś takiego. Mi się wydaje, że to jest ciekawe. Mogę zrobić takie filmiki. Jak Warzone się dobrze przyjmie na moim kanale teraz, jak mam większą widownię, przestań. To zobaczymy, czy zrobię więcej odcinków z tego. Bardzo możliwe, że zrobię, jak się dobrze przyjmie Warzone. Bo kiedyś jak Warzone'a streamowałem, to chyba miałem tylko jednego widza i to byłem ja. E, trochę sadgę, ale no cóż, tak było wtedy.
Hopie, przestań. Get on my level, hopie. Kpina. Hej, siwo. Kolejny self-res, już mam jednego. O, mam kas na drop, dobra, idziemy. Ostatnio jak latam na stadion właśnie cały czas, to zawsze przynajmniej wynoszę dziesięć ka. Bierzemy loadout, który to był ten, dobra. I bum, mamy naszą broń. Mamy naszego beryla. Niestety mam tylko trzydziestki na nim, bo używam tych magazynków pięć cztery pięć, więc będę musiał naprawdę celnie strzelać. Meta na Warzone jest taka, że po prostu bierzesz największy magazynek i... No. Odważny. Wiecie co, ja tego dropa nie wezmę. Ja zostawię ten drop na później. Jak na przykład będę z gułagu wracał, to mogę dropnąć się na ten drop. Typ tu jest na dachu, widziałem go. Tam na dachu jest, na niebieskim. On się mnie boi, czy co? On ma Bambik skina, więc nie dziwię się, że tak gra, ale no bez przesady. Ja chcę sobie tu ława kupić, pozwolisz mi? Dobra, to był dwudziesty drugi level, trochę mi go szkoda. Ha! Jaki laser! Ho, przestań mnie bić, cheater! Dobra, za chwilę strefa będzie leciała, muszę go zabić, bo będzie mnie gatekeepował. <laughs> Ja znowu mam milion, miliardów hajsu, ja nie wiem, skąd ja tyle hajsu mam. Kupię sobie tutaj może ława? Nie, to jest najgorszy bajzon na świecie. Ja tam nie idę, już wolę na tym. A tu jest zaparkowany ułaz, to na pewno tutaj, tutaj ktoś jest. Albo był. Raczej cały czas jest. O, panie! Chłopie, co ty robisz? Ty głupi jesteś? Dobra, to się źle skończyło. On wysiadł, ja nie wiedziałem, że on wyjdzie. Jakiś inny ciężarówkarz tu przyjechał, ty. Chłopie! Spadam stąd! Zostaw mnie! Zostaw mnie! No nie wierzę. Dobra, na Kimbo Deagle jeszcze w gułagu. Nie, ja, ja mam dzisiaj zły dzień, naprawdę. Mam najgorszy dzień w życiu. Pewnie walnie mi jakiegoś magicznego heada. Znając życie. Pewnie. Dobra, chodź tutaj, chamie głupi. Aha, rozumiem. No tak. On nawet nie potrafi strzelać z dwóch digli naraz, no. W ogóle jeśli czasami tak ekran, tak, nie wiem, zmienia kolory i czasami tak, nie wiem, e, świeci i dziwnie wygląda, to to przez to, że ja mam filtry Nvidia założone po prostu i e, to się baguje, jak nagrywam O B S-em. Na pewno ktoś tutaj będzie jeszcze leciał. No, ludzie lecą. Ile bydła? Dobra, będzie bitka.
Oczywiście. Zapomniałem, że F F R to nie jest karabin szturmowy, tylko S M G. Dobra. He? Wybacz, ale co? Ile ja mu zadałem? Kpina. Ja nie wiem w ogóle, jak jeszcze F F R nerfa żadnego nie dostał. Naprawdę. Nie, nie mam pojęcia. Oni powinni moim zdaniem zwiększyć recoil, żeby był taki sam jak w Black Opsie Cold War. Bo w Warzone jest mniejszy niż w Black Opsie Cold War, co jest dziwne i moim zdaniem niepojęte. Dobra, proszę, żeby milion typa tu nie leciało, błagam. Jakąś broń szybko wezmę. O, self-res, easy. Typ jest w środku już. Naprawdę? Ale fuksa mam, ja nie mogę. Teraz to mi się przyfarciło, muszę przyznać. Typy tu idą. Spadaj. W ogóle zobaczcie, ile ja mam hajs. Ja mam piętnaście koła. Stadion to jest moja ulubiona miejscowa, naprawdę. Od razu można drop mieć. Kpin, on teraz nie piknie. Ja nie mogę. Ja, ja go idę zabić. Nie, ja nie wiem, ludzie czasami tak w strzelanki grają, żeby, nie wiem, chować się, kampić. Zamiast grać, to grają w chowanego. A! O tym mówię właśnie. Your dog shit can't know. Ale mnie to wkurzyło, naprawdę. To mnie strasznie wkurzyło, co się przed chwilą stało.
You got roughed up in there. We're bringing you home. Fought hard out there.
Without that stun, you'd never kill me, bitch. Jezus Maria, ta gra mnie denerwuje, naprawdę. Ja, ja większość teraz moich odcinków po prostu denerwuję się. Ja nie wiem czemu. Ja, ja muszę więcej Minecrafta wstawiać. Naprawdę, bo w Minecrafcie przynajmniej mogę się zrelaksować, pograć sobie na luzie, nie wkurzać się na nic. Team Fortress i y, hopie w koda to nie wiem. Ja się tylko wkurzam. Uwierzcie mi, że ja bardzo bym chciał po prostu grać w Warzone'a codziennie po kilka godzin, ale <laughs> max godzina dziennie. Nawet nie dziennie, Ra godzina, nie wiem, trzy, trzy dni w tygodniu może, max. No, strzelaj do mnie, strzelaj, nie zabijesz mnie. Chodź tu do mnie, jak chcesz mnie zabić, spadaj na drzewo. Ja nie wiem, ja, ja, ja nie wiem, jak ci streamerzy w ogóle, ci co po prostu streamują tego Warzone'a codziennie, codziennie, po, nie wiem, dziesięć godzin, nawet, nawet więcej. Ja, ja nie wiem, jak oni to robią. Znaczy, oni zarabiają tam miliard miliardów złotych, dolarów, czegokolwiek i pewnie dlatego to robią, ale w głębi duszy oni po prostu pewnie też nie lubią tej gry i grają, żeby po prostu zarabiać. Bo naprawdę, to, to, to jest taka dobra gra, ale taka najgorsza, to najgorsza gra na świecie i najlepsza gra na świecie jednocześnie.
Easy. Tak powinno być zawsze. <laughs> Big Bob dwa pięć jeden jeden. Sorry, bro. Ale łatwo po prostu siedzi się wcelowanym w tej grze, naprawdę. Po prostu wystarczy wcelować się, czekać, aż ktoś ci podejdzie pod celownik i G G tak naprawdę. Gdzie ty się, gdzie, gdzie ty patrzyłeś, chłopie? Gdzie, gdzie ty się gapiłeś? Ja, ja nie wiem, w co on się patrzył. Jeszcze R P G. On, on R P G chciał mnie zabić! Nie, nie ma sensu, tylko zdradzę swoją pozycję. Ja nie mam tłumika, więc bez sensu strzelać. O! Witaj! Co jest? Darmowy drop jeszcze. O! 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 A typ się na mnie stamtąd jeszcze gapi. Pato, dostanie banie zaraz, albo ja. Self-reza ma. Goddammit. Tam chyba też był typ, nie? Jest. O! Precyzyjkę jeszcze wezwał, jak się wystraszył mnie. Ja mogę to obejść dookoła, nie ma problemu, chłopie. Oni aż tak się mnie przestraszyli, że wezwali na mnie precyzyjkę. Dobra. Tamten już nie piknie nigdy w życiu, bo dostał banie. A ten nie wiem, gdzie uciekł. A ja bym mógł wziąć ten darmowy, ale ja się boję, że tam po prostu umrę, bo oni tam są. Typ tutaj podjechał. Ja nie wiem, gdzie on jest. Dobra, już wiem. <laughs> Chłopie, oddawaj ciężarówkę swoją, nie zasługujesz na nią. Dawaj to. A jeszcze torbę miał dla mnie. Easy, chłopie. Uuu, fajnie, fajnie, fajnie. On w tym domku siedzi. Będzie kampił tam w środku. Jak zwykle. O, siema. Oh, come on! Nie, nie. Pobiegł już daleko. Chłopie, on ucieka! A, jeszcze jakiś inny typ do mnie strzela. Cudownie. On uciekł tam daleko, jak się wystraszył mnie. Jezus Maria, ludzie. Skąd ja dostaję bomby w ogóle? Ktoś mi powie. Stamtąd. Ło, co tu się wyrabia? Ja nie, ja nie wiem, skąd ja dostaję. Self-rezuje się? Nie. Skąd? Aha. A, no bomba. Ja, ja nawet nie słyszałem, jak pociski trafiają w ścianę obok mnie. Ja tego nie słyszałem, przysięgam. Tego nie, nie słyszałem tego kompletnie. Gdybym wiedział, że on do mnie strzela i bym słyszał, że pociski lądują obok mnie, to mi się schował. Ale ja po prostu słyszałem, jak tamten gościu z tamtego okna do mnie strzelał. Ta gra ma fajne audio, naprawdę. Super. Oni tak się bawili tym audio w Modern Warfare, że teraz normalnie zepsuli totalnie w Warzone. Ja lecę na ten drop, nie będę ryzykował wracać po loot. Bez sensu. Jest na otwartym terenie, tamten typ mnie zasnajpi na luzie. Wezmę sobie... Gdzie jest ta klasa? Tutaj. Nie mam ammo. Mogę wziąć fully loaded, ale nie, robimy challenge. Co tu się wyrabia?
Co? Czego ja byłem świadkiem przed chwilą? Gonitwa, ty! Co jest? Ucieka. On się mnie boi, no, no bez jaj, no. Gonię go. Widzę go. Nie, nie widzę go. Widzę go? Widzę go, dobra. Myślałem, że się, miałem zwidy, to jest on. Co ty robisz? Przestań. Co, będzie mnie gonił teraz? Naprawdę? On się chyba podda, podda się. No, poddał się. Czekaj, bo tam on teraz goni kogoś innego. Co tu się wyrabia? Wysiadaj, głupku! Wszędzie są typy na tej mapie, wszędzie. Ta mapa jest za duża. Zostaw mnie w spokoju, śmierdzielu. Mam nadzieję, że zginiesz w piekle. Gdzie ty jesteś? Na tej górce jesteś, co? Nie? Ja, ja nie wiem, gdzie on jest. Chyba na tej górce go widziałem. Co tu się dzieje? Zostawcie mnie w spokoju. Czemu każdy do mnie strzela? Bitka jest przede mną. A, na tamtej górce. Ten typ się z kimś bije chyba. Ciężarówka tu jedzie, ty.
You are one of twenty-five remaining. We lost that one, but we'll come back stronger next time.
Będę go spektatował, aż zginie. Mam to gdzieś. Nienawidzę cię i twojej egzystencji. Jest! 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 Inny kamper go zabił, ale cudownie się teraz czuję. Jakiś szczur. X D. Będzie tam kampił u góry, niestety. Kroki słyszałem. Gdzie ty jesteś, kamperze śmierdzący? O! Kpina. Ja tam się wracam. Ja się tam wracam, nie? Ja, ja tego tak nie zostawię. W ogóle audio w tej grze jest naprawdę cudowne. Ja go słyszałem, jakby on tu gdzieś biegał, ale on tam był. Cudownie, nie? Co jest? Co tu robi typ? A oczywiście on miał martwą ciszę, dlatego go nie słyszałem. Dobra, wiecie co, ja kończę ten odcinek, siema. Ta gra mnie doprowadziła do szału!